Szymon Szydełko, trener Podhala Nowy Targ. Trenerze, godzina 0 coraz bliżej. Stare Starachowice, inauguracja sezonu. Trener się nie może doczekać, czy jakby ktoś dał możliwość jeszcze tydzień dłużej przeciągnąć te przygotowania, to by pan z tego skorzystał?
Nie, na pewno wszyscy na to czekamy. Każdy żyje startem ligi, każdy chce, żeby się jak najszybciej liga zaczynała i ten taki okres przejściowy, przygotowawczy, może nie do końca przygotowawczy, ale taki przejściowy bardziej to chyba lepsze słowo, gdzie jest dużo zmian, jakieś oglądania zawodników, czy sprawdzania, przebudowy w niektórych elementach drużyny. Jest to rzecz chyba, która no, większość trenerów chce, żeby się jak najszybciej skończyła, żeby można było już pracować nad zespołem, który jest wybrany docelowo do danej ligi, do danego klubu i skupić się na tym, żeby przede wszystkim grać o coś, żeby była rywalizacja, żeby te mecze zamieniły się z meczów kontrolne na mecze, w których jest presja przede wszystkim, bo wtedy się poznaje tak naprawdę jakość zawodnika i to, jak zespół jest przygotowany do sezonu.
Właśnie, ale ten ostatni tydzień to już powinna być taka stabilizacja, wyciszenie, a w Nowym Targu dużo się działo. Ten tydzień przyniósł nam jeszcze 4 nowych zawodników. Ilość na pewno wzrosła, jakość chyba też i rywalizacja, bo też o to chodziło, tak?
Ilość wzrosła, rywalizacja też na pewno wzrosła. To, że się dużo działo w tym tygodniu, to tak naprawdę też jest pokłosie tego, że no my późno zaczęliśmy wiele ruchów robić, które mogliśmy zrobić wcześniej i wiele tematów nam się gdzieś tam przeciągało, to na pewno i stąd to do końca jakieś tam takie może nie uspokojenie, tylko nerwowe ruchy. Niemniej jednak tak samo mamy jakieś tam swoje problemy wewnątrz drużyny jeszcze w dniu dzisiejszym, więc no wszystko jest tak trochę jeszcze nad właśnie takim poddenerwowaniu, a nie na wyciszeniu, no ale my jako sztab chcemy zrobić wszystko, żeby od tego momentu, w którym wyjedziemy dzisiaj na mecz, czyli po godzinie 14, przynajmniej tyle miał zespół spokoju i mógł myśleć o tym, żeby jak najlepiej przygotować się do spotkania.
Czyli między wierszami można wyczytać, że troszkę obaw na pewno przed tym pierwszym meczem jest.
Powiem tak, na pewno są obawy przed każdym meczem, no bo tutaj uważam, że ta liga jest bardzo mocna. Może nie jest to szczebel jakiś tam bardzo wysoki, jeżeli chodzi o polską piłkę, ale jest to liga, w której jest dużo drużyn, które mają niezłą jakość, mają ciekawych zawodników, zawodników, którzy grali gdzieś tam wyżej, poschodzili niżej, szukając swojego miejsca i nie zapomnieli, jak się gra w piłkę, więc na pewno może nie tyle obawy, co respekt przed każdym przeciwnikiem mamy. Wiemy, że nie możemy ani na chwilę przed nikim spuścić gardy, bo każdy będzie chciał nas wtedy trafić, więc Więc tak podchodzimy nie do tego pierwszego meczu, ale do całej ligi. Zresztą co dobrze nam pokazała tamta runda, gdzie potrafiliśmy wygrywać z drużynami bardzo mocnymi, takimi jak Cracovia 2 czy tam Wieczysta Kraków, a rozluźnić się i dostać cios od chociażby Czarnych Połaniec, bądź zespołów, które są troszkę mniej renomowane. Nic tu nie ujmuję Czarnym Połaniec, bo mieli bardzo dobrą rundę, ale ogólnie patrząc na jakość zawodników, jakich dany zespół posiadał, to uważam, że te drużyny, które wymieniłem wcześniej, były zespołami mocniejszymi, z nimi wygrywaliśmy, a potrafiliśmy gdzieś stracić punkty z drużynami, którymi zakładaliśmy z góry, że wygramy mecz.
No właśnie, Star Starachowice to nowy zespół w lidze. Udało się jakoś rozpracować przeciwnika? Wiecie mniej więcej, jak on gra i czego się można spodziewać?
No tak, no nie moglibyśmy być sobą, gdybyśmy takich rzeczy gdzieś tutaj nie zdobyli
Ja się tylko pytam, że było trudniej, bo to jest Beniaminek, tak? Czyli nie ma gdzieś tych meczy za dużo.
i próbowaliśmy przez to właśnie, że ze względu na to, że to mało dostępny zespół, nowy zespół, troszkę też po przebudowie, próbowaliśmy zasięgać opinii, gdzie tylko można było i na ile to było możliwe, to udało nam się zdobyć takie informacje. Wydaje mi się, że jesteśmy dobrze przygotowani do tego meczu, tym bardziej, że wielu z tych zawodników, którzy grają w drużynie Starachowic, no właśnie znamy już z boisk, z innych klubów, także tutaj bardziej chodziło o model gry, o sposób gry i pomysł trenera drużyny ze Starachowic, to udało nam się na tyle, ile to było możliwe, takich informacji zasięgnąć i tutaj wydaje mi się, że jesteśmy dobrze przygotowani do tego meczu.
Jedenastka jest już w głowie, czy to się jeszcze w ciągu tych paru godzin może pozmieniać?
Może się pozmieniać. Zastanawiamy się nad dwiema, trzema pozycjami tutaj jeszcze. W ostatnim sparingu sygnał do gry dało nam bardzo dobre dwa występy w drugiej połowie, także tu się też na pewno zastanawiamy nad tym, plus tak samo w tym tygodniu już w takim bezpośrednio startowym jeden zawodnik bardzo takie daje duże sygnały do tego, żeby to postawić właśnie na niego i zastanawiamy się do samego końca, zobaczymy, jak to będzie jeszcze wyglądało dzisiaj na treningu, plus tak naprawdę, tak jak wspomniałem wcześniej, mogą być jakieś tam aspekty nasze tu wewnątrzdrużynowe, nasze problemy wewnątrzdrużynowe, które mamy, że te zmiany mogą nastąpić.
Plan na mecz to chyba szybka bramka, która gdzieś tam ostudzi pewnie entuzjazm, jaki zawsze towarzyszy Beniaminkowi w pierwszym meczu na wyższym szczeblu.
No to jest taki plan idealny, no na pewno chcę, żeby ten zespół był zespołem cierpliwym, żeby realizował zadania taktyczne, wiedział, po co wyszedł na boisko, żebyśmy pod wpływem presji nie zgłupieli, nie zaczęli szukać rozwiązań, nad których nie znamy, tylko zna dany zawodnik w danym momencie, który posiada piłkę. Chcemy tutaj pracować nad elementami powtarzalnymi, żeby jeden ruch zawodnika był przewidywalny dla nas i żebyśmy wiedzieli, co za chwilę nastąpi i tu, żebyśmy byli krok przed przeciwnikiem. Także mam nadzieję, że pracę, którą wykonaliśmy, zaowocuje w ten sposób, że swoją cierpliwością pokażemy to, że zespół na boisku pracuje według tego, jak żeśmy trenowali.